Promocja to prawdziwa bolączka branży pisarskiej i dzisiaj będzie właśnie o promocji. Dzień dobry kochani, z tej strony Krzysiek Piersa i tak jak mówiłem, dzisiaj opowiem troszeczkę o promowaniu siebie w internecie, jak promować swoją twórczość, swoją książkę i w ogóle swoją działalność, można powiedzieć, czego nam potrzeba, solidnie i konkretnie. Po pierwsze, potrzebujesz materiału. Jeżeli planujesz promocję swojej książki, swojego komiksu, swojej osoby, swojego kanału na YouTubie, najpierw potrzebujesz solidnego materiału, czyli potrzebujesz zdjęć, potrzebujesz grafik, potrzebujesz animacji, potrzebujesz tego wszystkiego, co zamierzasz wrzucić do internetu. Potrzebujesz artykułów na przykład. Więc jeżeli chcesz wystartować ze stroną internetową, z kanałem na YouTube, to nie tak, że po prostu zakładasz kanał i po drodze coś tam się dorzuci, tylko najpierw potrzebujesz przejść się do fotografa, zrobić sobie te ładne zdjęcia i dopiero potem zakładać fanpage, dopiero potem zakładać kanał na YouTubie. Widzę bardzo wiele kanałów, które zaczynają jakoś tak średnio, zarówno fanpage książkowe, to jest do tej pory straszna bolączka. Na razie będzie służyć, bo nie mam jeszcze tych dobrych zdjęć, ale uwierzcie mi na słowo, że to jest dobre. Pierwsze dobre wrażenie robi się wyłącznie tylko raz, dlatego postarajmy się, żeby te materiały były w zapasie, kiedy będziemy zaczynać pracę nad swoją promocją. Po drugie, narzędzia. Jeżeli planujesz zaznajomić się z promocją na serio, zająć się promocją swojej twórczości na serio, no to musisz zaznajomić się z kilkoma programami. Polecam przede wszystkim ogarnąć Canvę. Canva to jest strona internetowa, która pozwala tworzyć grafiki w najróżniejszej rozdzielczości, dedykowane bezpośrednio na przykład do Instagrama, do Facebooka, do YouTube'a. Ja robię wszystkie swoje miniaturki właśnie w Canvie i również Tobie to polecam. Warto zaznajomić się z Gimpem. Jeżeli ktoś będzie chciał nagrywać podcasty albo dźwięki, polecam Audacity. To jest darmowy program do obsługi dźwięku. Jeżeli chodzi o programy filmowe, ja mam doświadczenie niestety bardziej z programami płatnymi. Adobe Premiere, Edius, Sony Vegas. Polecam ten trzeci najbardziej, Sony Vegas, z prostej przyczyny jest najtańszy. Aczkolwiek wiem, że można znaleźć dużo bezpłatnych programów. Jeżeli macie jakiś fajny, bezpłatny program, doświadczenie macie z takim programem, dajcie znać w komentarzu, wrzućcie w komentarz, żeby inni też wiedzieli o tych dobrych, bezpłatnych programach. Po trzecie, miejsce. Jeżeli już mamy jakieś narzędzia, jeżeli mamy już jakieś materiały, no to trzeba wybrać miejsce publikacji tych treści i są to portale społecznościowe, które możemy znaleźć w całym szerokim internecie. Facebook jest absolutną podstawą. Facebook jest zwłaszcza niezbędny dla bibliotek i dla wydawców. Tam, choć nie będziemy mieli aż takiego ruchu, można powiedzieć, ze społecznością swoją, to Na Facebook jest taką częścią, bym powiedział, najbardziej profesjonalną, na którą patrzą zarówno biblioteki, jak i właśnie wydawcy. Instagram na obecną chwilę robi się dość obowiązkowy. Skończyły się już czasy tłumaczenia, że nie ogarniamy Instagrama, więc warto również tego Instagrama troszeczkę poznać i tam również wrzucać pewne treści. Ja ostatnio obserwuję coś takiego, że na Instagramie mam o wiele więcej interakcji ze swoimi widzami, ze swoimi gdzieś tam odbiorcami, zwłaszcza jeżeli tworzycie dla osób młodych poniżej 25 roku życia, to warto by było również o tego Instagrama zadbać. YouTube to jest absolutnie dziki zachód do tej pory. Ja właściwie chyba jestem jedynym pisarzem youtuberem. Jak znacie pisarzy youtuberów, ale takich, no, co publikują regularnie, to dajcie znać w komentarzach. Bardzo chętnie zrobię w ogóle odcinek o pisarzach, którzy publikują na YouTubie, albo zrobię jakiegoś małego krosika z nimi, się poodzywam do tych ludzi. YouTube jest absolutnie nieobowiązkowy i tu trzeba naprawdę czuć się, trzeba chcieć, to wymaga piekielnie dużo pracy, montowanie filmików, nagrywanie filmików, pisanie skryptów. Mam wrażenie, że YouTube jest najbardziej pochłaniający z tego wszystkiego, bo jednak zrobienie zdjęcia, zrobienie jakiegoś opisu, nawet relacji nie zajmuje mi aż tyle czasu, a nagranie filmiku, no nawet tego, który oglądacie, no to jest jakieś 4 do 5 godzin pracy. TikTok to absolutnie również dziki zachód i no nie kojarzę absolutnie w ogóle żadnego youtubera, który prowadziłby kanał na TikToku. Może ktoś z takich bardzo, bardzo, bardzo młodzieżowych twórców by jeszcze prowadził TikToka, ale póki co nie spotkałem. Sam przymierzam się do TikToka od dłuższego czasu, tylko nie mam kiedy, powiem uczciwie, tego ogarnąć. Potrzebuję spotkać się z kimś, kto mi pokaże, patrz, tak się zakłada TikTok, tak się to wszystko robi, tak się potem publikuje. Jeżeli chodzi o Twittera, o ile nie jesteś politykiem, to daruj sobie. Chyba nie ma w Polsce jakiejś takiej szczególnej fazy na Twittera. Kilka osób tweetuje, ale to są na palcach dwóch rąk można wymienić takie sensowne tweety. Wattpad? Na moje tak. Ja publikuję na Wattpadzie, póki co publikuję na Wattpadzie Gwiezdne Przygody Vermoniego Verganzy i to się bardzo fajnie czyta. Spotykam ludzi, gdzie piszą do mnie, że zainteresowali się światem bobrów właśnie dzięki Gwiezdnym Przygodom Vermoniego Verganzy, czyli gdzieś potrafi to zarezonować. Oczywiście trzeba się nastawić na to, że może się pojawić jakiś hejt, bo teksty na Wattpadzie to są teksty gdzieś tam bez redakcji profesjonalnej, to są nasza próba literacka i dużo osób może gdzieś tam nas hejtować na tym Wattpadzie, więc tu zalecam troszeczkę ostrożności, ale wydaje mi się, że to bardzo fajne miejsce, żeby gdzieś tam publikować swoją twórczość. Znam zresztą historię, na przykład Beata Majewska opublikowała całą swoją książkę najpierw na Wattpadzie, a później, jeśli dobrze kojarzę, opublikowała ją w Pruszyńskim czy też innym znaku.
Więc da się najpierw opublikować książkę na Wattpadzie, a później opublikować ją na papierze. Patronite. Patronite'a właściwie nie polecam. Przede wszystkim dlatego, że żeby zrobić Patronite'a, trzeba mieć albo naprawdę, naprawdę solidny cel, albo trzeba mieć naprawdę solidną grupę odbiorczą. Niejednokrotnie widzę akcje, które są odbierane bardzo źle, kiedy malusieńki twórca mówi: hej, zbieram, jeżeli lubisz moją twórczość, to wpłać mi 5 albo 10 złotych i jak wpłacisz mi 10 złotych, to będziesz mógł ze mną porozmawiać. I to strasznie słabo wygląda, więc nie polecam, absolutnie nie polecam robienia czegoś takiego. Ja zawsze powtarzam swoim czytelnikom, staram się powtarzać, że jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to po prostu kupcie sobie moją książkę i to będzie wystarczające wsparcie. Jeżeli chodzi o promocję, ważna jest tak zwana zasada kuli śnieżnej, czyli mamy małe początki i to się powoli, powoli, powoli rozkręca. Warto zwrócić uwagę, że ten kanał, który obecnie obserwujesz, który ma 10 tysięcy subskrypcji, no to on istnieje od 3 lat. Ja od 3 lat tydzień w tydzień wrzucam filmik i dopiero właściwie osiągnęliśmy jakiś pułap 10 tysięcy, więc to jest pewien pokaz tego, jak powoli się to rozkręca.
Ale jak jesteś tu pierwszy raz i jeszcze nie zasubskrybowałeś, to wiesz, nie? Wiesz, nie? Wiesz.
Bardzo ważna rada dla kolegów po piórze, bym powiedział. Jeżeli zakładasz już działalność promocyjną fanpage'a albo YouTube'a, nie polecam atakowania innych ludzi. Obserwuję co jakiś czas mini dramki wśród pisarzy i powiem wam, że obrażanie innego pisarza wygląda naprawdę słabo. O ile, wiecie, o ile to nie jest Blanka Lipińska, która usprawiedliwia gdzieś tam gwałt i odnosi się to naprawdę potężną aferą. Krytykowanie Remigiusza Mroza, że on nie umie pisać, czy innego w ogóle twórcę, że to on nie umie pisać i on pisze kupę otwartą w jakichś kartkach, to naprawdę nie wypada, naprawdę nie wypada osobie piszącej książki krytykować, obrażać innej osoby piszącej książki. Ważna rada ode mnie: konsekwencja. To się buduje latami i trzeba konsekwentnie, konsekwentnie dokładać kolejną cegiełkę. To nie wyskoczy wam po prostu tak z dnia na dzień. Może tobie wyskoczy, może ja się mylę, może mi tak wyszło. Ale wydaje mi się, że tutaj naprawdę kropla drąży skałę i na tym się buduje właściwie swoją markę, na tym się buduje swoją rozpoznawalność. Powoli, małą łyżeczką, z konsekwencją, jak to śpiewał kiedyś Ryszard Peja. Najważniejsza porada dla młodych twórców: nie wciskaj swojej twórczości ludziom do gardła. Widzę ten błąd bardzo często na grupach facebookowych, widzę bardzo często ten błąd gdzieś tam w komentarzach, że ludzie nie dają się poznać, nie dają nic od siebie i wrzucają od razu swoje teksty, swoje książki, swoje grafiki. Niejednokrotnie takie osoby wyrzucam z marzycieli. To są osoby, które nic w ogóle nie dadzą od siebie, nie porozmawiają, nie powiedzą cześć, co u ciebie, Tylko po prostu rzucają swoją twórczością. Wyobraź sobie teraz, jak ja bym teraz cały czas co 5 minut mówił: ej, zobacz, mam książki, mam książki, zobacz, zobacz, kup moje książki, człowieku, kup moje książki, bo to jest to, czego potrzebujesz po prostu, wiesz, kup moje książki, nie? Nie masz moich książek, wiesz co możesz mieć? Możesz mieć moje książki. I powiedz mi, czy to jest komuś potrzebne, nie? Można powiedzieć, oczywiście można powiedzieć o swojej twórczości, zachęcić tą twórczością, zwrócić uwagę na swoją twórczość. Nie rób tego w sposób nachalny, staraj się nie być nachalną osobą. Też jeżeli chcesz powiedzieć coś o swojej twórczości, uzyskać jakiś feedback, to też polecam. Opowiedz o tej swojej twórczości. Przykładowo, lepiej jest opowiedzieć: ej, słuchajcie, mam taki problem w opowiadaniu, robię to, to, to i to i co wy sądzicie na ten temat, niż po prostu wrzucić link do Wattpada i jak możecie, to przeczytajcie. To naprawdę ludzi nie zachęca, jest różnica pomiędzy pokazaniem swojej twórczości a czystą akwizycją. Tyle ode mnie, kochani, w temacie. Jeżeli podoba wam się program, jeżeli podoba wam się to, co robię, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Koniecznie zajrzyjcie na Instagrama, na Facebooka, bo tam cały czas publikuję na temat nowości w stylu konkursu literackiego Legion. I żeby każdy wiedział, że takie coś istnieje, to polecam Instagrama i Facebooka. Także co, z mojej strony to wszystko, kochani. Mam nadzieję, że będziecie rozwijać swoją twórczość. Trzymam za was kciuki. Wielu z was obserwuję gdzieś tam w internecie. Trzymam kciuki za wasze projekty. Z mojej strony to wszystko. Jak zawsze na razie. Do zobaczenia i do usłyszenia.